Siedzę na ławce, matura już zdana. Co dalej mnie czeka? Przyszłość nieznana. Praca, studia, a może rodzina? Może policja? To jest rozkmina. Nie, nie, ta opcja się nie zgadza. Kręci mnie tylko pieniądz i władza. Mogłem wyjechać za granicę, a teraz przyszło mi tu siedzieć samemu i notować dziesiątą stronę? Tacy to mają fajnie, pośmieją się, pożartują, od razu czas im płynie szybciej. Ech. Na wykładach sam, na ćwiczeniach sam. Boże, nawet kanapki muszę sobie robić sam. Oh, ile bym dał, by to ona zrobiła mi śniadanie, a przynajmniej na mnie spojrzała. Studiowanie nie okazało się jednak takie świetne, jak myślałem. Gdzie to życie studenckie, o którym tyle słyszałem? Wykład, ćwiczenia, przystanek, dom. Boże, jutro egzamin, a ja jeszcze nic nie umiem. Skąd ja wezmę te notatki? Trudno, więcej się nie nauczę. Co będzie, to będzie. Rano wstanę, jeszcze poczytam.
Hej Dawid, miło, że wpadłeś. Może się razem pouczymy.
Panie Dawidzie, mam nadzieję, że miał pan wystarczająco dużo czasu, żeby dobrze przygotować się do egzaminu. Myślę, że pytanie z kategorii łańcuchy i sieci dostaw nie sprawią już panu żadnego kłopotu. Przystępujemy.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
Dobra, a pan?
Na egzamin przyszedłem.
Ale my już zaczęliśmy egzamin.
Przepraszam bardzo, ale autobus się popsuł.
No dobrze, proszę usiąść w pierwszej ławce. No tak, kartki nie mamy. Wyjaśnij istotę tworzenia wartości dodanej w sieci dostaw.
Oh my god.
Ej, koleś, coś ci wpadło.
O, dzięki wielkie, jak poszło?
Na luzie.
Jak na luzie?
Zdałem.
Mi się jakoś nie udało.
Tak? A ja chodzę do koła logistycznego i wszystko wiem.
Jakie koło? O czym ty mówisz? Kto tam w ogóle chodzi na to?
Na przykład ja, Marta z grupy.
A, Marta. A kiedy macie zebranie?
Jak coś, jak coś to wpadaj po zajęciach, jest zebranie.
Okej, dzięki, wpadnę, na razie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam za spóźnienie, ale kolegę przyprowadziłem. On by chciał do koła wstąpić.
Tak.
No ale przecież on się w ogóle...
Proszę Państwa, no cóż, proszę usiąść. Zobaczymy, na co będzie Pana stać.
Dziękuję.
Będziemy brali udział w konkursie, który przede wszystkim dedykowany jest dla kół naukowych. Także ja sobie nie wyobrażam tego, żeby nasze koło nie brało w tym czynnego udziału. Konkurs polega na tym, abyśmy przygotowali plakat. To kto?
Ja, ja bym chętnie.
Ja...
Dobrze, to ja wobec tego zapisuję. Okej, to będzie tak. Pani Marta, Daniel, yy, pani Alicja.
Nowego weźcie, żeby się sprawdził.
Ale mówiłem, że będą cztery osoby. Mamy trzy, więc jeszcze jedna
Nowego weźcie, żeby się
Ja się nie odzywam.
osoba jest nam potrzebna.
sprawdził.
A ja bym wziął nowego, niech się wykaże.
Okej, zgadzam się.
No, ma swoją szansę.
Dobrze, będzie pan miał szansę, żeby się wykazać i że pan faktycznie zasługuje na to, żeby być z nami w kole.
Od czasu spotkania w kole wszystko stało się ciekawsze.
No i co?
Wspólne projekty, szkolenia, wyjazdy, konferencje. Nowe przyjaźnie. Zabawne sytuacje. Ciekawsze wykłady. Nowe możliwości i szansa na rozwój!
O, dzień dobry, dzień dobry, moje ulubione koło.
Dobry?
Dzień dobry.
A pan tu? Pan się nie zagubił?
Tak, zgadza się. Nie.
Pan należy do koła?
Tak.
No ale jakoś po ostatnim egzaminie nie wróżyłem panu zainteresowania logistyką. A jutro?
A jutro będzie lepiej.
Będzie dobrze, panie Dawidzie.
Będzie.
Trzymam za pana kciuki. Do jutra, do zobaczenia.
Dziękuję.
Życzę nieprzespanej nocy.
Dziękuję, do widzenia.
Zapraszam następną osobę.
Dzień dobry.
O, dzień dobry, panie Dawidzie. Bardzo proszę.
Dziękuję.
Znowu się widzimy.
No niestety.
Ale w jakże innych okolicznościach. Czym upatruje pan atrakcyjności logistyki? I na tym kończymy, panie Dawidzie. Bardzo się cieszę. Ocena pozytywna. Życzę powodzenia.